Dzisiaj mam taką serię taką zrobię z moich książek o pociągach pancernych. I pierwszy taki właśnie książkę pokażę. PANZERZUGI. To będzie poświęcony film tylko tej książce. Tutaj mamy takie fajne czołgi. Tutaj pokazana jest skala 1:35. PZKP KPF 355, KZKPFW 17 i PZKPFW 38T. To jest takie książki, ja kolekcjonuję książki o pociągach pancernych. Lubię je czytać. Tutaj mamy na ilustracji pociąg pancerny BP-42. Ja taki pociąg mam zrobiony, model kartonowy stateczny. Ta ostrość jest taka nie za bardzo, bo to wiadomo, że już pochmurno jest. Tutaj mamy taką ilustrację. Pociąg pancerny numer 40. Bardzo ciekawe. Ten wagon pancerny i tutaj taka platforma z takim działem. Ciekawe to jest. Tutaj widzimy też fajna ilustracja. Uszkodzony pociąg pancerny numer 3, wrzesień 39. Wagon artyleryjski pociągu pancernego numer 3, uzbrojony w armatę kalibru 75 mm. Także mam kilka takich książek fajnych. Tutaj mamy też taką fajną ilustrację. Wagon artyleryjski pociągu pancernego numer 4. Są akurat PANZERZUGI niemieckie pociągi pancerne. Także bardzo ciekawe sobie na Allegro kupiłem. Sobie kupuję. Teraz czekam, aż przyjdą mi też trzy książki o pociągach pancernych. Pociąg pancerny numer 24 w Danii w kwietniu. To jest akurat kamuflaż taki zdobyty pociąg czeski, używany w armii czechosłowackiej. Podobny do naszych wagonów. Tutaj mamy taki też ten sam kamuflaż. Pociąg pancerny numer 23. Do góry jest numer 24.
Tutaj widzimy, jak czołg zjeżdża na rampie z platformy Ommar, pociąg pancerny numer 29, front wschodni, wrzesień 41. Także bardzo ciekawe książki są. Dzisiaj akurat o tej książce. Tutaj mamy mapkę. Niemieckie pociągi pancerne, 21 czerwiec 1941 roku. Tu mamy numery, gdzie one tam stacjonowały. Numery pociągów pancernych. Tutaj mamy też fajną ilustrację. Widzimy czołg na platformie, pociąg pancerny numer 28, front wschodni 1941 sierpnia. O, tutaj mamy pociąg pancerny Panzer 10, ale widzimy, to są wagony właśnie artyleryjskie, artyleryjski wagon zdobyty na pierwszym marszałku 51. To są dwa wagony artyleryjskie polskie zdobyczne i zrobili z tego Panzerżuk 10. Tutaj widzimy, pierwszy wagon jest z pierwszego marszałka, a tu widzimy wagon artyleryjski pociągu pancernego numer 53, czyli Śmiałego. Tutaj mamy taką ilustrację. Panzerżuk 21. Tutaj mamy też takie fajne, w ogóle fajne fotki są. Czytałem to. Polski wagon artyleryjski pociągu pancernego numer 52, czyli Piłsudczyka w składzie pociągu pancernego numer 21. No, wiadomo, że Niemcy zdobyli nasze wagony. To wcielili się do swojej armii, zrobili sobie swoje pociągi pancerne z naszych wagonów też. To jest pociąg pancerny typu BP-42, to jest jeden z największych pociągów pancernych Wehrmachtu. Tu parowóz z dwoma tenderami tu jest. Ja mam go sklejonego, model kartonowy. Potem na końcu go pokażę. Te Panzerżuk BP-44 u góry mamy polski wagon artyleryjski numer 699069 z pociągu numer 52, czyli Piłsudczyka w składzie pociągu pancernego numer 21 niemieckiego. <clears throat> Tutaj widzimy jakiś zdobyty na stacji San Brian pociąg pancerny numer 32. Tutaj widzimy uszkodzony pociąg pancerny, zniszczony pociąg pancerny BP-44. Też widzimy wagon artyleryjski. Taki wagon mam sklejony.
Maszynista lokomotywy Barlecha 57, radiotelegrafista na stanowisku w centrze dowodzenia. Fajne są to w ogóle ilustracje. Podobają mi się. Pociąg pancerny numer 11. Na pierwszym planie sowiecki wagon artyleryjski typu skład wojskowy numer 60. No już bo to zdobyli na tych. Tutaj widzimy dowódcę pociągu pancernego BP-42. I tu mamy cały taki schemat. Cały schemat mamy, jak to tam wagony pancerne. Sztabowy pociąg pancerny numer 72B, front wschodni 44. No, ten taki wagon też mam sklejony z armatą i z karabinem przeciwlotniczym. Taka ilustracja. Zmodernizowany pociąg pancerny numer 4, front wschodni, Panzerzug 22. Tutaj mamy zdobyty sowiecki ciężki pociąg pancerny numer 52 z 6 Dywizjonu Pociągów Pancernych z wagonami artyleryjskimi typu skład wojskowy numer 60. Sowiecki wagon artyleryjski. Bardzo fajne to jest. Tutaj widzimy schematy wagonów pancernych, jak i platform z czołgami. BP-42. Tu jest dużo ilustracji, fajne te pociągi pancerne, jak to wyglądają. BP-42, Panzerzug 61. Znaczy to jest parowóz, nie? BP-42 to chodzi o parowóz. A Panzerzug 61. Tutaj też mamy schematy, rysunki, jakby szkice. O, tu jest parowóz BP-42 z tendrem. Pociąg pancerny typu BP-44 to jest, chodzi o parowóz, nie? Tu też mamy rysunek dowódca pociągu pancernego BP-44. I tu mamy cały schemacik. Tutaj widzimy Panzerwagen.
O, tu też mamy rysunki. O, parowóz BR-93, mam taki też sklejony. Są rysunki. Dużo, dużo ciekawych rzeczy są w tych książkach. Tutaj śmieszny wagon. Panzerwagen 15. Wagon elektrospalinowy. A tu jest Panzerwagen 16. To jest ten taki, co stoi w Warszawie. W muzeum. Chodzi o ten, nie tę platformę z czołgu T-34 zrobioną, tylko ten z tyłu stoi. Muzeum w Warszawie. Zdobycz na Niemcach. Wagon opancerzony. Pojazdy. Tutaj widzimy parowóz fajny. Pociąg pancerny typu BP-42. Kraniec bloku 52. Front wschodni 44. Dużo kolorowych, znaczy kolorowych zdjęć nie są czarno-białe, ale dużo jest fajnie takich ciekawych zdjęć z czasów wojny. Bardzo fajne. Pancerz 10. Widoczny wagon z pociągu pancernego BR-50, czy ten z numer 53, czyli śmiały. Tutaj wagon artyleryjski pociągu pancernego pierwszy marszałek, numer 51. Także Niemcy nawet zdobyli na Polakach, to co do swojej floty wcielili nasze wagony pancerne. Pancerz 22. Tu widzimy wagon artyleryjski z pierwszego marszałka. Jest tego trochę. Pociąg pancerny numer 23. A tu widzimy właśnie zdjęcia ze stacji Muzeum z Warszawy. Panzerwagen 16. Muzeum Kolei w Warszawie. To są właśnie jego fotki. Tak wygląda teraz obecnie w stacji Muzeum Warszawa.
Byłem w nim w środku. Tu już jest taki wagon artyleryjski, też w nim byłem w środku. Bo tam jakieś dni ma, że można, są otwarte i można do nich wejść, zobaczyć sobie. Pociąg pancerny numer 28. Też dużo takich właśnie fajnych zdjęć z czasów wojny, takich starych. Pociąg pancerny numer 28. Też te książki to kupiłem sobie na Allegro. Tu jest ciekawy. Pociąg pancerny numer 32. Pociąg pancerny numer 51. Pociąg pancerny 52. Też takie ciekawe malowanie. To jest właśnie pociąg pancerny typu BP-42, numer 62. To jest właśnie ten pociąg pancerny, co ja mam. Pociąg pancerny typu BR-42, Panzer 62. Fajne takie. No i tu mamy końcówkę. To są wszystkie pociągi pancerne Wehrmachtu. Na samym końcu mamy aż do numeru 84. Tutaj mamy tylko fajne kolorowe ilustracje. Ten właśnie pociąg pancerny 64 mam. Tu widzimy. Bardzo ciekawe. Panzerwagen 51. Tu pokażę. Tutaj właśnie jest ten pociąg pancerny na tym zasypanej obrotnicy. Tu są jego wagony. I tu są też jego wagony. To jest ten wagon właśnie z tym działkiem przeciwlotniczym. To są właśnie moje pancerżugi.